Dzisiaj odbieramy sobie tego boksa. Tylko że to nie będzie ten box za tysiąc, tylko za czterysta pucharków. No i jak widzicie, tutaj mamy pokazane czterysta, dziewięćset pucharków, prawie bym miał tego boksa za tysiąc, no ale pięćdziesiąt jeden pucharków mi brakowało. Jakby, wiecie, widzicie, tak? Odbierz, klikamy, no i zobaczmy. Mamy tego boksika. Jeszcze go nigdy nie w życiu nie otwierałem. Takiego, tego za czterysta, ale za tysiąc ot- otwierałem, więc sobie go otwieramy. Fajna jest ta animacja otwierania tych boksów. dwanaście. Jezus Maria. Ja nie mam bardzo. I tu mamy gwarantowanego bardzo rzadkiego skinka. I się on w ogóle dropnie mi. No, mam Viking Bull, taki N P C-towy skin trochę. No dobra, zakładamy za dwa, lecimy na Kraksa. Trochę słabo. Chociaż nie wiem, czy ten Bull jest epicki, bo jak jest epicki, to nawet gites. No i jak widzicie, no, jakby jesteśmy po update'cie. Jakby nie będę się wypowiadać na temat tej ikonki gracza, po prostu no chyba już każdy wie. Ale dobra, nowy sezonik, w sensie ja już tu grałem wcześniej, yy, ale no nie dało mi jakby tego boksika. I co ja mam tu do odebrania? Buzz Astral, ten zadymiarz, aha, dobra. I tutaj chyba klikamy, bo miał być Surge. O, mamy tam Surge'a. No i jest. No, dzisiaj, chyba wczoraj odebrałem tego Surge'a, więc no mam tego skinka. No i co tutaj jest jeszcze dalej? No wbiłem ostatnio szesnaście tysięcy pucharków, a teraz lecę po dwadzieścia tysięcy. W tym sezonie mam plany wbić dwadzieścia pięć tysięcy. Jeśli dobrze pójdzie, to nawet trzydzieści. Ale e, aktualnie to ten. Za niedługo kupię sobie karnet. Też będzie film, jak kupuję taką emotkę za te coiny super celowe, kurde, tysiąc dwieście punktów, w sensie nie coiny, tylko za te punkty, taką emotkę. No, niektórzy już wiedzą, niektórzy nie wiedzą, jaką emotkę. Chodzi, mm, zobaczymy, czy ja to kupię to, mm, bo coś mi nie chce kupić mm, jakby przez stronę Supercella karnetu i gemów, ale no dobra, walić. No i jeszcze zapytam was tak. Ja na pewno nie będę grać, w sensie nie, nie przestanę grać, aktualnie nie mam planów przestać grać w, w Brawl Starsa, ale ja bym chciał was zapytać, czy byście chcieli, jak, żebym nagrywał, nie wiem, jakieś filmy z, Brawl, z tego, z Fortnite'a, bo to też tam sobie czasami popykam. No i możecie, możecie napisać w komentarzach, co byście chcieli, czy byście chcieli, żebym właśnie sobie yy, zabił, że nagrywał po prostu Fortnite'a na tych filmach. No i yy, co, no jest, jest, jest gites, tak?
No i tutaj sobie, no nie wiem, trochę Sigma jest, bo no, już Buzz Astrala nie mam, a ja wbiję na nim tytuł, więc też, też jest taka no, rzadka rzecz i myślałem trochę, że może usunąć ten tytuł, ale, ale jednak nie usunęło. Jest, no nie wiem, z dziesięć procent szans na to było. No i yy, po prostu mało nagrywam, wiem o tym, ale chciałbym zacząć nagrywać z tego Fortnite'a, bo no, też coś tam bym sobie po pokazywał, jak gra. No, dajcie znać, jak, jakby taki wam kontekst się podobał. I w ogóle spadłem na szelce, no trochę <coughs> słabo, ale, ale odbiję, tak? Postaram się odbić. No i co, no jakoś, jakoś tu idzie, tak? Mm. Chciałem przebić trzydzieści k pucharków, ale to chyba w przyszłym jeszcze sezonie. A sezon ile będzie dni trwać? dwadzieścia siedem, kurde, a nie, to, to na pewno trzydzieści k w tym sezonie nie wbije. To jest niemożliwe, no nie wiem, czy dwadzieścia pięć k wbije. Ale dobra, no na pewno dwadzieścia k wbije, tak? To wiem. No i jakoś, jakoś tu idzie, tak? Yy, tutaj mam dwadzieścia pięć k. Ja, ja totalnie nie wiem, w tamtym sezonie mało grałem dosyć, tak? Mało grałem, w sensie pod koniec tamtego sezonu, no ale teraz postaram się wybijać dużo, dużo grać. Pewnie za niedługo sobie dobiję ten karnet i te skiny z karnetu, one są z Sigma, ale nie będę na razie ich kupywać, tylko wolę kupić sobie przez tą stronę Supercella. To też za niedługo pewnie będzie odcinek, jak sobie kupuję i emotkę, i właśnie ten, ten karnet i osiemdziesiąt gemów, żeby mi wystarczyło na emotkę, bo to klasycznie, widzicie, no. No i za niedługo pewnie będę już dojdę do tej sławy, bo to ostatnia prosta, tak? Ostatnia prosta do tej sławy zadymiarskiej. No i widzicie, no. Też bym chciał trochę pograć tych rankedów, tak? Bo ja miałem naj- maksymalnie ten właśnie jak y, tego Golda trzy, więc trochę, trochę ten. Ja bym wbił tu tak tyka chociaż kiedyś w sezonie, no bo trochę ten chciałbym zacząć lepiej grać. No i jakby nie będę, aktualnie będę, gram najbardziej duo showdowny i, i za niedługo I sobie na przykład jakiś sezon będę grać sobie na przykład trio. Yy, jak, no, widać, że jestem raczej bardziej graczem solo duo, ale no w następnym sezonie chyba bardziej będę grać trio, bo już jakiegoś teama zebraliśmy. To jest mój, to jest mój taki teamik, teammate i będziemy jeszcze rekrutować do naszego teama tego gościa. No i jakoś, jakoś idzie. No i po prostu gramy. Dajcie znać właśnie yy, z tym, yy, z tym Fortnite'em, bo ja naprawdę nie wiem, co mam z tego, czy mam z tego nagrywać, bo chyba to będzie spoko kontencik. No i no co. Mogę już chyba zakończyć ten film. No i dajcie znać. Tutaj już naprawdę już proszę napiszcie, czy mam kupić złotego skina do Szelki, bo no chciałbym, tak? W sensie no nie chciałbym, bo w sumie zbankrutuję też e, monetami, ale napiszcie, ja to postaram się zrobić. Nawet mogę do Mortisa i do Szelki, tylko piszcie, tak? No i co? Jak dotrwaliście do końca, napiszcie, nie wiem, U W w komentarzach, to nie wiem, przypnę serduszko, tak? Nara.